Witajcie! Las to miejsce, w którym możemy cieszyć się przyrodą, odpoczywać od miejskiego zgiełku, ale to również miejsce, w którym możemy natrafić na nieprzewidziane okoliczności. Jeśli wybieracie się na wycieczkę do lasu, pamiętajcie o tym, żeby zachować szczególną ostrożność. Uważajcie, gdzie stawiacie stopy, ponieważ zawsze istnieje ryzyko nadepnięcia na węża lub trujący bluszcz. Oprócz tego w lesie może kryć się coś bardziej interesującego i przerażającego. Bardzo dziwny grzyb, o którym dzisiaj wam opowiemy. Wraz z początkiem sezonu na grzyby ludzie wczesnym rankiem ruszają do lasów na swego rodzaju polowanie. Znalezienie miejsca wysypu borowików lub podgrzybków to niezwykłe szczęście. W lesie jednak można natknąć się na niezwykłego grzyba, który może zaskoczyć nawet doświadczonego grzybiarza. Są nim śmiertelnie przerażające swoim wyglądem próchnilce maczugowate, zwane też wśród ludu palce trupa. Grzyb ten naprawdę jest niezwykle realistycznie podobny do ludzkiej dłoni. Jesienią, gdy przybiera intensywnie ciemną barwę, wydaje się, że spod ziemi wystaje gnijąca ręka umarłego. Nie jest to widok dla osób o słabym sercu. Na początku XIX wieku w Anglii parafianie miejscowego kościoła odkryli straszliwe znalezisko. Na cmentarzu z ziemi sterczały straszne, powykręcane palce, które szybko pojawiały się wszędzie. Na spróchniałych kłodach, drzewach, na ziemi. Straszne, wystające z grobów palce. Ludzie ogromnie się ich przestraszyli, więc stary cmentarz zamknięto. Pewien naukowiec opisał grzyba w swoim podręczniku i dopiero wówczas stało się jasne, że na cmentarzu zaczęły rosnąć palce trupa, wszystko z powodu dużej liczby zmurszałych pni i spróchniałych drzew w okolicy. To musi być przerażające znaleźć w lesie wystającą spod ziemi czarną dłoń. Nie ma się jednak czego obawiać. Grzyb nie jest niebezpieczny ani trujący, choć rzeczywiście nie da się go zjeść z powodu twardej konsystencji. Próchnilce można spotkać wszędzie od maja do listopada. Rosną w kępach, w grupach głównie przy korzeniach starych drzew liściastych i na pniakach żerującego na martwych resztkach próchniejącego drewna. Szczególnie ulubionym jego siedliskiem są zamierające fragmenty buków. Ciało grzyba jest bezkształtne, nie ma wyraźnego podziału na kapelusz i trzon. Rozmnaża się jesienią przez zarodniki.
Wiosną jego kolor jest ciemnofioletowy z białawymi końcówkami. Latem grzyb zaczyna zmieniać kolor na ciemnoszary, a jesienią staje się prawie czarny, przypominając swoim wyglądem już nie rękę, ale zgniłe odpady o charakterystycznym, nieprzyjemnym zapachu. Próchnilec najbardziej realistycznie wygląda latem, kiedy zaczyna się ściemniać. Jego górna część przypomina paznokcie, a ciało dłoń. Chociaż palce trupa jako takie nie wyrządzają szkody, to i tak lepiej zostawić je w spokoju. Nie należy ich zbierać, gdyż zapach tych grzybów może zwabić niezbyt przyjemne zwierzęta czy owady. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.